Z tej strony Marcin Miklaszewski, prywatny detektyw. Ja jestem pełnomocnikiem właścicielki mieszkania numer 13. Chciałem się dostać do lokatora, który nie płaci, pogadać z nim. Dzięki. Halo, halo, dzień dobry, pan Michał? Może na chwilę? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marcin Miklaszewski, detektyw. Proszę pana, jestem pełnomocnikiem pani
Tak.
Dostał pan wypowiedzenie?
Nie.
Dobra, możemy wejść, tak?
Aha, i co, w czym problema?
Tak, bo pan nie płaci. 2 miesiące już niezapłacone to jest rozwiązanie umowy.
Aha, okej. A ile mam czasu?
Jeszcze...
Aby zapłacić, albo co?
No pani już nie chce przedłużać.
Mhm. Mhm. A ile mam czasu na ten?
Teoretycznie do jutra. Czemu pan nie płaci? Co się dzieje?
Mam ten, затримку з виплатами.
Co takiego? Problem z wypłatami? Gdzie pan pracuje?
Na Ukrainie pracuję.
Na Ukrainie?
IT.
IT, czyli zdalnie.
Tak.
To do mefedronu?
Kiedyś było, ale to już rok po temu.
Już nie.
Ostatni raz ja zostawił jak suwenir, jak sobie pamiątku, aby tego nie robić більше.
Dobra, dogadamy się jakoś. Tutaj ma pan napisane po ukraińsku czy po rosyjsku, cyrylicą.
A, mhm.
Tydzień, da pan radę w tydzień? W tydzień.
Tydzień tak. Mhm.
To jesteśmy w kontakcie.
Dziękuję.
No cóż, jak sami widzicie, nie wszystkie sytuacje są tak napięte, że wymagają nadzwyczajnych działań. Tak naprawdę czasami jest tak, że klient sobie nie radzi z rozmową i wystarczy wysłać pełnomocnika, sprawa jest załatwiona w ułamek sekundy. Tak? Zobaczymy teraz, jak to się wszystko zamknie, czy nasz figurant się wyprowadzi rzeczywiście w przeciągu 7 dni, a jak nie, to będziemy zastosowywali troszkę bardziej dynamiczne i energiczne działania. Tłumaczył, że sprawa jest nadzwyczajna i żeby dał sobie spokój. Także podaliśmy sobie rękę, wszystko jest w porządku, zabierają rzeczy, przyjechał już samochód, jeszcze jakaś dziewczyna z jakimś panem starszym, ale szybciutko pozabierają wszystko.
Mhm.
Jakby jak mieli jakieś pytania, to mają do mnie dzwonić.
No i super. Dobra, my tutaj znaleźliśmy jeszcze ten podejrzany plastik. Podesłać panu zdjęcie?
Ja się pytałem, czy są jakieś narkotyki w mieszkaniu, powiedzieli, że absolutnie nie, że on nie ćpa i że nic nie było i nic nie ma.
Aha.